I pewnie jakby Ewangelię spisywał jakiś współczesny profesor, to napisałby, że Jezus zrobił to, to i tamto, był Synem Bożym, Mesjaszem i koniec. <laughs> Tak, na szczęście Biblię spisywali starożytni Hebrajczycy, tak? I posłużyli się, zebrali, tak? Bo ewangeliści nie spisywali od razu, tak? Tego w trakcie tego, jak to Chrystus zrobił, tylko po wydarzeniach, tak? Zebrali to i ustanowili te wydarzenia w pewnej kolejności, w pewnym szyku, który oni chcieli, tak? Jak wiemy, to starożytna, że tak powiem, literatura nie charakteryzowała się takim czymś jak nasza, że jest wszystko poukładane chronologicznie, tak, że jedno wydarzenie jest po drugim. Tak? Oni układali te wydarzenia w pewną całość, która miała służyć ich celom, tak? Które chcieli przekazać. Tak więc dlatego czasami my wchodząc w tą kulturę, w Słowo Boże, tak, szukamy przysłowiowego McDonalda, tak, w Biblii, czyli chcemy zobaczyć tam co odwzorowanie naszej kultury, a tak nie jest, tak? Musimy, przychodząc do Biblii, poznać tamtą kulturę i tamte rodzaje literackie chociażby, albo jakie wtedy były zwyczaje, tak, w Izraelu, żeby poznać niektóre rzeczy, które chce nam przekazać Biblia. I jak widzimy, Marek, tak, miał pewien plan w pisaniu Ewangelii. Jak możemy zobaczyć już od początku, że pewne rzeczy się powtarzają, tak? Że do Chrystusa przychodzi najpierw jakaś osoba chora albo opętana, tak? Jezus ją uzdrawia, później jest reakcja tłumu jakaś na te wydarzenia, tak? Różnie, niektórzy różnie reagują na to, co Jezus robi, tak? Tłum jest zdumiony, zachwycony, mówi, że jeszcze nigdy nikogo takiego nie widział, kto by tak głosił z mocą i mówił takie rzeczy. I druga strona, tak? Faryzeusze, którzy Raczej nie są zadowoleni, mają inną wizję, tak, tego, jak powinien wyglądać Mesjasz, jak powinien wyglądać ten władca, który ma nadejść i jak ma się zachowywać. Na pewno nie tak jak on. I uważają, że to nie jest Mesjasz, tak? I odrzucają go. Tak więc Marek tworzy nam taką sytuację, w której my także, jako czytelnicy, obserwatorzy z boku, musimy się w jakiś sposób opowiedzieć za tym człowiekiem Jezusem, tak? Czyli kim On jest dla nas, tak? Oczywiście Marek nie pisze Ewangelii swojej w oderwaniu od Starego Testamentu, tak? Widzimy, jak używa pewnych obrazów, które były już w Starym Testamencie i które były jasne dla Hebrajczyka, dla Żyda, który czytał Nowy Testament, tak? I zaraz może później do tego przejdziemy. I ten fragment, który dzisiaj mam, tak samo zaczyna się od tego, że wielki tłum, tak, szedł za Jezusem z całej okolicy. Tak, byli to Żydzi, ale także poganie prawdopodobnie. I szli za Nim dlatego, że Jezus, widzieli, co Jezus czyni. Tak? Jakie cuda czyni, tak? Jak uzdrawia, jak wygania demony, jak naucza. I widzimy w 10 wersecie, że właśnie Jezus uzdrowił wielu, którzy mieli wiele, wiele dolegliwości i ci ludzie na Niego parli. Tak? I chciałem teraz odnieść się do pewnej historii ze Starego Testamentu, a mianowicie do Mojżesza, tak? Bo jak wiemy, Mojżesz był w pewnym sensie pewnym wzorem Chrystusa, tak? Był prorokiem, który podobny prorok miał przyjść po nim, którego miał cały lud słuchać, tak? I za nim mieli pójść, tak? I tak jak za Mojżeszem, tak? Ludzie, naród wybrany wyszedł z Egiptu, ponieważ Bóg przez Mojżesza czynił cuda, tak?
I naród wybrany wyszedł za Mojżeszem, ale jak wiemy, po już samym wyjściu z Egiptu, tak, gdy te cuda się kończyły, tak, przestawały być na jakiś czas, ludzie zaczynali narzekać. I niekoniecznie naród wybrany cały szedł za Mojżeszem, bo ufał Bogu, tak? Oni raczej szli za tym, że mieli obiecane jedzenie, picie i ziemię, która <laughs> będzie obfita we wszystko, żeby się wzbogacić, tak? A niekoniecznie szli dlatego, że ufali temu jedynemu. Była oczywiście rzesza ludzi w tej grupie, która szła za Mojżeszem, która ufała Bogu, tak? I ufała temu, że Bóg jest w stanie i spełni te obietnice wszystkie, które temu ludowi zostały dane, tak? I takie osoby były również, które szły za Jezusem, które wierzyły, że On jest tym, za kogo się podaje, tak? Że jest Mesjaszem, że jest po prostu obiecanym w Starym Testamencie Zbawicielem, tak? Idźmy dalej. Widzimy znowu, że Jezus wygania nieczyste duchy, które były w człowieku i znowu karci je, żeby nie mówiły, kim On jest. Tak? I widzimy, że Stary Testament nie pokazywał tak otwarcie tej duchowej rzeczywistości złej, tak? Która stoi jakby za kulisami naszych czynów, tak? Ponieważ widzieliśmy w Starym Testamencie, że wąż kusił Adama i Ewę, tak? Że szatan wyprosił u Boga, żeby doświadczyć Hioba, tak? Natomiast Nowy Testament pokazuje, że te siły mogą kontrolować człowieka też, mogą przejąć władzę nad człowiekiem, tak? I widzimy, że ta duchowa rzeczywistość ma wpływ na nasze życie, tak? W Starym Testamencie widzieliśmy, że czyny są jakby, że jak ktoś kogoś zabije, tak?
To jest, popełnia grzech, tak? I w Nowym Testamencie tak samo. Natomiast ten grzech nie jest głównym problemem w oczach Boga, tak? Głównym problemem w oczach Boga jest nasze nastawienie co do tego wszystkiego, tak? Ponieważ Bóg może uzdrowić nas, zaraz wyjaśnię <laughs> szerzej, <laughs> żeby nie było żadnych niedomówień, tak? Że największym problemem jest nasze nastawienie tego, że my uważamy, że my nie potrzebujemy uzdrowienia z tego, że my nie potrzebujemy wybawienia z tego grzechu, ponieważ sami siebie uważamy za sprawiedliwych, tak? A faryzeusze myśleli, że Jezus przyjdzie wybawić Izraela spod niewoli rzymskiej, tak? I wprowadzi nowy Izrael, nowe państwo, które będzie na wieki już rządzone przez Mesjasza, tak? Natomiast Jezus przyszedł uratować nas z innej niewoli, tak? Tej duchowej, tak? Żydzi myśleli w Starym Testamencie, że niewola, znaczy wiedzieli, jak patrzyli na ten Stary Testament, to im się kojarzyła niewola z Egiptem właśnie, z czymś, co jest cielesne, tak? Że zniewala cieleśnie, tak? A Jezus przyszedł pokazać, że oni są zniewoleni, ale duchowo, tak? I Jezus przyszedł ich uwolnić od tego zniewolenia duchowego, tak? Jak faryzeusze, jak Jezus mówi do faryzeuszy, że tak, że są w niewoli, a faryzeusze mówią, że oni nigdy nie byli w niczyjej niewoli, tak? A Jezus im mówi, że kto grzeszy, jest niewolnikiem grzechu, tak? Jezus przyszedł, jak widzimy to, co Pietro mówił, że niektóre rzeczy zostają przed transformacji, ulegają, jak idziemy w historii objawienia, tak? Od Starego Testamentu do Nowego, to ta niewola w Egipcie właśnie, ta cielesna niewola w Babilonie i przechodzi w Nowym Testamencie w tą duchową niewolę, w to, co Bóg chce tak naprawdę rozwiązać i to, czego rozwiązanie widzimy na krzyżu, tak? Bo i apostołowie, i faryzeusze w ogóle nie byli przekonani co do Jezusa, apostołowie w pewnym momencie, tak? Ponieważ oni myśleli, że On zdobędzie władzę, tak? A Jezus im mówi, że idzie na krzyż, że musi być zabity, tak? W Jerozolimie. <laughs> A oni mieli w ogóle całkiem inne myślenie na ten temat, tak?
Że przyjdzie i będzie królował, że podbije, tak, wygoni Rzymian i będzie władcą. A Jezus w ogóle robi zupełnie coś innego, tak? Dlatego wszyscy są skonsternowani, ponieważ niby cuda i wszystko przemawia za tym, że to jest Mesjasz, ale jednak Mesjasz w ich mniemaniu miał być inny, tak? Miał robić zupełnie coś innego. I idąc dalej, właśnie Mojżesz wyprowadza lud z tej niewoli tej cielesnej, z Egiptu, prowadzi ich przez pustynię i Mojżesz jako jedyny wchodzi na górę, tak? Bo jest tam wezwany przez Boga, tak? I widzimy, że w tej historii, którą my czytamy, Jezus też wstępuje na górę i przywołuje do siebie 12 apostołów, których też wybrał. I dla Izraelity, który właśnie znał tę całą historię Starego Testamentu, wiedział, że Bóg wzywa swoich ludzi na górę, tak? Bo ta historia się powtarza, tak? Że Abraham też był wezwany ze swoim synem na górę, żeby złożyć go w ofierze, tak? Mojżesz wychodził na górę, żeby spotkać się z Bogiem, tak? To dla Izraelity, który zna tę historię, tak? I który patrzy w Nowy Testament i widzi, że Jezus idzie na górę i to On wzywa, to wie, że Jezus jest postawiony w miejsce Boga, Boga Jahwe, tak? Który wzywa, bo On chce i wzywa tych, których On chce, tak? Tak jak jest napisane tutaj w 13 wersecie. I wstąpił na górę i przywołał do siebie tych, których sam chciał. I przyszli do niego. Tak? Więc widzimy, że Jezus przez ewangelistę Marka w tych historiach jest postawiony w miejscu Jahwe. I dla Izraelity to było jasne, tak? Że właśnie ten zabieg, który Marek zrobił, że tu, o, przecież to Jahwe wzywał na górę, tak? Mojżesza wzywał na górę Abrahama, a patrz, Jezus, tak? I dla Izraelity to było jasne, że Jezus jest wstawiany w miejscu Boga, tak?
I widzimy, że tak jak Mojżesz wybrał sobie ludzi do pomocy przy posłudze, tak samo i Chrystus wybiera sobie 12 apostołów, którzy mieli mu pomagać, którzy mieli być też posłani. Dostali od Jezusa moc uzdrawiania chorób i wyrzucania demonów, tak? Żeby potwierdzić to, kim Chrystus jest, tak? Kim Jezus jest, że jest Chrystusem, tak? Że jest Bogiem, że przyszedł na świat, aby zbawić, tak? Swój lud. Jak widzimy, reakcje ludzi, tak jak mówiłem wcześniej, są różne na to. Tak? Zwykli ludzie, prości ludzie są zachwyceni. Tak? Zachwyceni nauką Jezusa, bo głosi z mocą, zachwyceni uzdrowieniami. Tak? I widzimy, że Jezus łączy, jest niebo z ziemią znowu. Jest odnowicielem, który znowu przywraca tam, gdzie jest, przywraca raj, tak? Czyli to łączność Boga z ludźmi, tak? Jak zgrzeszyliśmy w raju, Bóg się od nas oddalił, zostaliśmy oddzieleni od Boga, tak? Zostaliśmy na ziemi, Bóg, jak wiemy, mieszka w niebie, tak? A przez Chrystusa znowu zostało to odnowione, tak? Wszędzie, gdzie Jezus był, znowu powstawało to połączenie nieba z ziemią, tak? I jak widzimy, to co chciałem powiedzieć jeszcze o grzechu, że jak masz, co różniło tych ludzi po pierwsze, faryzeuszy od zwykłych ludzi, tych, którzy szli za Jezusem, którzy uwierzyli, że jest Mesjaszem, tak? Ci prości ludzie. No, różniła ich wiara, tak? I oni wierzyli, a faryzeusze nie wierzyli, tak? Faryzeusze mieli bardzo wąskie horyzonty <laughs> myślowe, zawężone, uważali coś i nie chcieli tego zmienić, tak? Ludzie, którzy przychodzą do Chrystusa, muszą być otwarci, tak? Nie wiem, czy spotykaliście się często z ludźmi, którzy jak powiedzieliście im, że się nawróciliście, to was wyśmiali, bo sobie pomyśleli, że wy jesteście po prostu tacy wąskotorowi i macie tylko takie myślenie, tak? A to jest nieprawda, tak? Żeby przyjść do Chrystusa właśnie trzeba mieć szerokie myślenie, bo tamci ludzie nie chcą przyjść, nie chcą poznawać tak naprawdę nowych rzeczy, tylko mają swoje wąskie tory, którymi chcą się poruszać i których jak Jezus Bóg nie otworzy, tak? To w nich zostaną. I faryzeusze właśnie tacy byli, tak? I widzimy, że to jest jedyny problem, jak widzimy, jak Izajasz przychodzi do Boga i mówi, że ja jestem człowiekiem o nieczystych wargach, to nie znaczy, że mu wyskoczył liszaj na wardze, tak? <laughs> Jest nieczysty, tylko też miał pod tym nieczystość moralną, że on jest grzesznym po prostu człowiekiem, tak? I jak stanął przed Bogiem, to uważał, że zginie. Ale to nie jest dla Boga problem, jeżeli my przychodzimy do Niego skruszeni, wyznajemy swój grzech, bo wiemy, że Bóg wtedy Izajasza dotyka w usta, znaczy anioł, tak? Dotyka usta rozżarzonym węglem i Izajasz staje się czysty, tak? Tak samo dla Jezusa. Zobaczmy, to też chyba już mówiłem, że Jezus łamie wszystkie starotestamentowe przykazania, które mówiły, żeby nie dotykać nieczystych ludzi, tak? Bo to sprawi, że ty też jesteś nieczysty, tak? Jezus pokazuje, że dla Boga to jest kwestia <laughs> jednego dotknięcia i ta nieczystość znika, że to nie jest problem tak naprawdę. Problemem jest nasze wewnętrzne zepsucie, tak? Nasz grzech. Jeżeli przychodzimy do Jezusa skruszeni, to On ma moc, żeby nas oczyścić w jednej chwili, tak? I dla faryzeuszów to było coś nie do pomyślenia, bo oni uważali, w ogóle popatrzmy też z perspektywy tych ludzi, wśród których Jezus działał. Dla nich to była rewolucja, tak? Że nagle faryzeusze głosili nauczanie od małego było takie, że ten jest nieczysty, tego Bóg nienawidzi, tak? Pewnie zgrzeszył, bo jest chory, tamten jest trędowaty, to pewnie Bóg go odrzucił, tak? A Jezus chodzi, nie dość, że dotyka tych ludzi, łamiąc to prawo i sam się staje jakby nieczysty w oczach faryzeuszy, to jeszcze od razu to wszystko znika, tak? Dlatego faryzeusze myśleli, że on nie może być od Boga, ten człowiek nie może być od Boga, bo łamie wszystkie rzeczy, które były zawarte w Starym Przymierzu, tak? Ale też znowuż ewangelista w cudowny sposób tworzy historię, która stawia właśnie Jezusa w miejsce Boga, tak? Który jednym dotykiem jest w stanie zmienić wszystko, odnowić, tak? I teraz musimy sobie odpowiedzieć sami na pytanie, w którym miejscu my jesteśmy. Czy my jesteśmy w tym miejscu, że uważamy, że Jezus, jak przyjdziemy do Niego skruszeni, ma moc jednym słowem, jednym dotykiem odnowić nasze serce, odnowić nasze ciała, odnowić nasze dusze, tak? Bo pamiętajmy, że To chciałem właśnie tą zmianę, że my nie walczymy z ciałem, tylko ze zwierzchnościami, tak? Które stoją za tym wszystkim, tak? Za tym złem, które się dzieje na świecie, tak? Oczywiście nie możemy też się usprawiedliwiać, bo my też jesteśmy czynnikiem, który wprowadza zło w świecie, bo jesteśmy buntownikami. Natomiast jest ta zakulisowa sfera, która jest właśnie pokazana w Nowym Testamencie bardzo mocno, która stoi też za wieloma rzeczami, tak? Nie wierzę, że nie mieliście w sytuacji takiej sytuacji w swoim życiu, że przychodzą wam myśli do głowy i sobie myślicie, to niemożliwe, żebym ja to myślał. <laughs> Albo coś, macie myśli, że coś powiedzieć, a później sobie myślicie, to tragiczne, co myślałem, nie? Tak? Więc są pewne siły, które czasami to są nasze myśli, ale czasami są siły, które podpowiadają nam, tak? Co mamy powiedzieć, żeby powiedzmy sobie szczerze, szatan nie chce, żebyśmy przeżyli tutaj dobrze życie, tylko chce nas zgładzić, tak? To żebyśmy umarli i byli potępieni razem z Nim, tak? I teraz całą nadzieję musimy mieć w Chrystusie. I teraz czy my właśnie wierzymy w to, że Chrystus jest w stanie, że ma moc, tak? Jak przychodzi trędowaty do Jezusa, to się nie pyta, czy ma moc, tylko czy chcesz, tak? Bo on wiedział, że Jezus ma moc go uzdrowić, tak? Jezus mówi, że chce, tak? Mówię teraz oczywiście do wierzących, tak? <laughs> Ludzi, więc czy my jesteśmy tutaj w tym miejscu, tak? Że wierzymy, że pomimo naszych upadków, naszych kalectw duchowych, naszego niedołęstwa, tak? Bo cały czas jesteśmy w ciele, cały czas coś w naszym życiu jest nie tak. Czy jak przyjdziemy do Chrystusa, to On jest w stanie nas uzdrowić, tak? Jest? Chwała Panu, bo jakby nie był, to marny nasz los, tak? I co jeszcze na koniec chciałem powiedzieć, że gdy czytamy Ewangelię właśnie musimy patrzeć też na te wszystkie rzeczy, które Bóg robił w Starym Testamencie i dlatego Ewangelia jest piękniejsza, jak znamy Stary Testament, bo dużo więcej rzeczy możemy zobaczyć, tak? Tak samo w Starym Testamencie możemy dużo więcej zobaczyć, jak znamy Nowy, tak? Ponieważ wszystko jest o Chrystusie. Tak jak sam Jezus powiedział, że wszystko, co jest napisane w Starym Testamencie, jest o Nim, tak?
Więc zachęcam do tego, żeby poznawać Stary Testament, szczególnie Księgę Kapłańską <laughs> i ulubione księgi, przez które ciężko przejść, tak, bo tam jest dużo takich <laughs> rzeczy, przez które ciężko przebrnąć, ale jak je poznamy, to naprawdę Biblia jest wtedy, no, dużo więcej ma warstw, które możemy poznać i które mogą nas zachwycić, tak? Czyli możemy się zachwycić jeszcze bardziej Bogiem tak naprawdę, bo to Słowo jest po to, żeśmy Go poznawali. I chwała Panu, że ma moc i że jest tym, który nas oczyścił, oczyszcza, który wszedł do miejsca najświętszego, tak? Który wszedł do samego nieba, czyli tam, gdzie nikt, żaden człowiek nie mógł wejść. I że wstawia się za nami, że tam przed Bogiem cały czas o nas walczy. I nie zapominajmy o tym, w kim pokładamy nadzieję. I chwała Jezusowi za to. Amen.